To ja też słowo powiem. Społeczność to jest właśnie rozmowa, nie? Rozmowa to jest rozpatrywanie tego wszystkiego, co, co Bóg do nas chce powiedzieć poprzez swoje słowo i chwała Bogu, że dotyka naszych serc do tego stopnia, że wychodzą takie, takie piękne słowa potem, że, że człowiek się potrafi zachwycać Słowem Bożym, bo to jest naprawdę zachwyt Słowem Bożym to jest coś najważniejszego, co powinno być w, w życiu chrześcijanina. I, i wiecie co, że przez parę dni rozważamy cały czas o, o Bogu, jaki On jest. Chcemy Go poznawać i, i dzisiaj, dzisiaj z rana mnie Bóg doświadczył, wiecie czym? Jednym słowem, które właśnie charakteryzuje naszego Boga i które, i które to słowo wszyscy znamy, że Bóg jest święty. I wiecie co, że, że to słowo jakby w, w, wpadło tutaj podczas tej społeczności, wpadło do mojego, że się śpiewali święty, święty, jak wpadło i uzmysłowiłem sobie, co to jest święty, bo no człowiek niekiedy lekko myśli naprawdę, jak Ezaw przychodzi do, do tych pewnych rzeczy, które są od Boga. Ale jak, sobie, jak mi Pan dał uzmysłowić, co to jest święty, od razu mi się wszystkie grzechy przypomniały. To jest świętość Boga właśnie, że przychodzę do Boga i od razu Bóg mi pokazuje normalnie w, w, w okamgnieniu. Zobaczyłem wszystko, wszystko to, co złe czy, czyniłem. To jest właśnie świętość Boża. To jest coś cudownego, że, że potem się normalnie człowiek jak wosk rozkleja, tak jakbyś podeszedł do ognia z woskiem. Rozklejasz się od razu. Nie masz nic już w swoim sercu, nie masz żadnej obrony, tylko prosisz o Pana o miłosierdzie. Panie, odpuść mnie, odpuść mnie, bo naprawdę te rzeczy, które złe czyniłem, które Ty widziałeś, którym się przypatrywałeś. I, i ja nie byłem tego świadomy, byłem, myślałem, że po prostu, że to tak można żyć. Nie można, gdy przychodzę do Boga i mówię, że jest święty, to muszę sobie zdawać z tego sprawę, że jest święty. Piotr pięknie mówi, że jeżeli przychodzicie, wzywacie tego, który jest święty, to musicie sobie zdawać z tego sprawę, co On chce od was, że nie ma względu na żadną osobę. Jest święty i wszystkie te brudne rzeczy z naszego życia pokaże zaraz. Pokaże. Ale jak przychodzimy lekkomyślnie, On tego nie będzie pokazywał. Jak przychodzimy bez, bez tego, bez tej świadomości, że On jest święty. On jest święty, On nam zaraz pokaże każdy jeden grzech. Czy nam się podoba, czy nie. Bo On jest święty. To jest ta wspaniała informacja. I wiecie, co mi się przypomniało od razu z Mateusza, jak, jak przyszedł, przyszedł ten jeden dłużnik do, do, do właściciela i, i miał oddać kupę pieniędzy, nie? I, i ten pan mu mówi, ja ci odpuszczam. Bo zaczął go prosić, mówi, panie, nie masz czego. Ja ci odpuszczam.
Zobaczył coś pięknego w tym, w tym swoim Panu, do, do którego przyszedł i któremu był tak dłużny, tak, tak dużo pieniędzy. Zobaczył coś pięknego, odpuszczenie. I popatrzcie się, jaki ten człowiek był lekkomyślny. Dopiero właśnie teraz, jak, jak zobaczyłem, jaki święty Bóg. Dopiero mi teraz Bóg uzmysłowił właśnie, do czego ta przypowieść jest napisana. Że, że tak dużo mu odpuścił, a on poszedł i potem temu, co tam pięćdziesiąt denarów był mu winny, wziął go, czepał za szyję, go chycił, czepał, żeby mu oddał. Patrzcie się, on nie zrozumiał tego Pana, on nie zrozumiał, nie zrozumiał, z kim ma do czynienia. On nie zrozumiał intencji tego przesłania, które, które, które on mu zademonstrował. On mu uczynkiem zademonstrował, że mu odpuścił. Jakże to jest ważne w naszym, w naszym życiu, żebyśmy sobie wzajemnie odpuszczali. Tutaj było już tak dużo na ten temat mówione, żeby sobie odpuszczać, żeby właśnie w tej miłości przychodzić razem, wspólnie do społeczności, żeby nie było w naszych sercach jakiegokolwiek brudu, bo Panu się to nie podoba. Panu się to nie podoba. Pan nie chce, żeby Jego Kościół przychodził nieczysty, żeby, żeby w sercach jak, jak, jakichś osób, żeby, żeby zostawało, zostawało, zostawało coś, co, co będzie kalać go, w ogóle całą społeczność będzie kalać przed Jego obliczem. To jest naprawdę coś bardzo ważnego, gdy przychodzimy przed oblicze Pana. I wiecie co, że też tak mnie Pan jakoś skierował na, na Stary Testament właśnie. Nie wiem, dlaczego mnie tak cały czas kieruje na Stary Testament, ale tak mi zwraca właśnie po, po kolei uwagę na, na tych wszystkich mężów Bożych, którzy tam są zapisani na kartach Starego Testamentu. I, i w Księdze Sędziów tak mamy opisaną taką historię o, o, o Gedeonie. To jest y, strona dwieście siedemdziesiąt i szósty rozdział to jest. Może każdy sobie potem przeczyta tą historię, ja tylko tak w skrócie opowiem, co, co mi Pan dał zrozumieć z tej historii, nie? Izrael był przez Midiańczyków atakowany cały czas z tego powodu, że do Izraela weszedł grzech. I, i co oni wyprodukowali, to ten, ci Midiańczyki przychodzili, zabierali. Czy to było zboże, czy to były owce, bydło, wszystko zostawiali, wy, wyczyszczali ten kraj izraelski do czysta. Nie mieli ci synowie nawet co spożywać potem. Potem chowali się po jaskiniach, chowali się, gdy, gdy coś zasadzili, to w takich miejscach niedostępnych i kosili to szybko, zbierali, żeby, żeby po prostu ci Midiańczycy nie dostali tych, tych artykułów spożywczych, które oni tam sobie produkowali dla własnych potrzeb. I właśnie wszystko to się działo z, z powodu tego, jak tu już Marian wspomniał, że z powodu grzechu. Z powodu grzechów oni, Bóg pogniewał się, zostawił ich po prostu na pastwę losu. Z powodu grzechu. I popatrzcie się, ci ludzie, ci, bo to byli Izraelici, to byli, to byli ludzie, którzy pochodzili z Abrahama, z Jakuba, z Izaaka. Ci ludzie, jak się nazywa, wiedzieli, jakiego Boga mają. I oni, popatrzcie się, Odeszli do wszelkich kultów bałwochwalczych. Nie, nie chcieli z powrotem przyjść do Boga, żeby Go prosić o to, żeby, żeby uchronił ich przed tym wszystkim, co, co się działo w ich kraju. Tylko odeszli do tych kultów bałwochwalczych. I popatrzmy się, że Pan ma tak wielkie miłosierdzie, tak wielką miłość, że wysyła swojego anioła. Wysyła swojego anioła i trafia, y, trafia do kogo? Do tego, do, do rodziny, do, do, do tego męża, który się nazywał Gedeon. I patrzcie się, gdy do niego trafia, gdy zaczyna z nim rozmawiać, to pierwsze, co mu sygnalizuje, że on wybawi Izraela, że ręką Bożą oczywiście wybawi Izraela z tych Midiańczyków. Ale pierwsze, co może, musi zrobić ten Gedeon, to musi zburzyć obraz, ołtarz Bala i słup Bala musi zburzyć, który stoi przed jego domem. Widzimy, popatrzcie się, że, że Bóg chce pomóc człowiekowi, chce, ale w pierwszej kolejności musi zburzyć grzech. Ten grzech, który, który y, przeszkadza w społeczności z Bogiem. Przeszkadza w społeczności. I widzimy, że, że ten Gedeon oczywiście jeszcze złożył ofiarę i chciał się upewnić, że ma do czynienia z aniołem. I złożył ofiarę i anioł dotknął laską swoją tej ofiary i została przyjęta przez Boga, została ta ofiara spalona. I gdy to zobaczył, to widzimy, że, widzimy jak on się zachował. To, to jego serce i jego nogi, ręce się zatrzęsły, że, że widział naprawdę anioła Bożego. Anioła Bożego, który przyszedł i rozmawiał z nim i nie zginął. I Pan mu potwierdził, że nie zginiesz. Nie zginiesz, bo ty masz do wypełnienia moją misję, uratowanie swojego, mojego ludu. I widzimy, że, że w tym momencie, kiedy, jak się nazywa, kiedy on to do swojego serca przyjął, to co bierze? Bał się zburzyć ten, ten grzech, który był przed jego domem, przed tego. Bał się zburzyć to w ciągu dnia, ale poszedł w nocy, wziął siedmioletniego woła, zwalił ten słup, zbarzył, zburzył ten ołtarz i zrobił z tego, z tego drzewa, drzewa ołtarz całopalenia dla Pana. Widzimy, że, że Pan już mu od razu, gdy się spotkał, gdy, gdy anioł z nim rozmawiał, dał mu tą odwagę. I ja to teraz widzę, odnoszę do mojego życia, że gdy Pan się spotka z nami, gdy się spotkał ze mną, dał mi tą odwagę. Ja bym nigdy tej odwagi nie miał, żeby, żeby się wyrwać z tego świata, żeby wyrwać się, wyrwać się spośród tych ludzi bliskich, yy, yy, którzy byli naprawdę bliscy mojemu sercu, rodzina najbliższa. Nigdy bym tej odwagi nie miał, gdyby Pan mi nie dał tej odwagi. Tak samo jak temu Gedeonowi. Dał Pan tą odwagę, że on to zrobił. I popatrzcie się, co się na drugi dzień dzieje. Na drugi dzień, jak się nazywa, gdy mężowie tego miasta obudzili się, zobaczyli, że ołtarz Bala jest zburzony, ten słup jest zwalony i zrobili dochodzenie, kto to jest. Doszli od razu szybciusieńko, kto to zrobił, że to zrobił Gedeon. I widzimy, że przyszli do tego ojca i mówią, że musi zginąć z powodu tego, że zburzył ten ołtarz, nie? Ale patrzcie się, ile, jak, jak Bóg ochronił właśnie Gedeona, bo przez usta tego właśnie jego ojca powiedział, mówi, jeżeli Baal jest Bogiem, to niech się sam broni. Czemu my mamy, mamy w jego imieniu zabijać mojego syna, nie? Jeżeli jest Bogiem, niech się sam broni. I widzimy, że to było dla nich świadectwo, dla tych, dla tych Izraelitów, dla tych mieszkańców tego miasta, że on nie jest Bogiem. I widzimy, że ta rzecz, która się, która się wydarzyła w ten czas w sercu Gedeona, sprawiła, że on miał bardzo wielką otuchę. On dostał radość, on dostał pewność i przekonanie, że zawrócenie do Boga, bo on go znał, on, on wiedział, że on jest Bogiem cudów, ale gdzieś rodzice, ci wszyscy, którzy byli przed nim, odeszli, yy, zwrócili się ku kultom, ku, ku bożkom. I on w tym momencie, że jak zobaczył, że nic mu nie zrobili ci mieszkańcy, on w ten czas, jego wiara się z powrotem obudziła w jego sercu. Wiecie, jakie to jest, jak, jak, jak ja to czytam, jak mnie to teraz bardzo cieszy, że, się, że, że w momencie, kiedy Bóg przemówił do mojego serca, obudziła się moja wiara, obudziła się żywa wiara w żywego Boga. Kiedyś chodziłem do, do miejsc kultu, do, do miejsc oddawania czci jakimś, jakimś rzeczom i nic mi to nie dawało. Nie budziło, nie, nie rodziło tej żywej wiary w moim sercu. A teraz właśnie mam żywą wiarę w Jezusa Chrystusa. Żywe zaufanie, żywą nadzieję, że będę kiedyś tam z Nim w niebie. I popatrzmy się, jak się potem potoczyły dalej losy Gedeona, że, że Gedeon dalej już miał potwierdzenie tego, ale dalej sprawdzał Pana. Patrzcie się, trzy razy go sprawdzał, od, jak, jak to runo wykładał, nie? Ale Pan potwierdził za każdym razem, że tak, Gedeonie, ty masz to robić. Ja cię powołałem, ty masz iść i zwyciężyć dla mnie. Ty masz iść i zwyciężyć dla mnie. Patrzcie się, Pan chce, żebyśmy my Go sprawdzali. Jakże często, jak się nazywa, my nawet w naszych modlitwach nie chcemy sprawdzać Pana, ale tutaj jest pokazane, że Pan chce, żebyśmy Go sprawdzali w modlitwach, żebyśmy przychodzili, modlili się za bliskich, za znajomych, za siebie, a Pan będzie czynił cuda w naszym życiu, bo On chce, by być, żebyśmy Go uwielbili ze swojego życia w każdym momencie i w każdym czasie. To jest takie cudowne, to jest taka zachęta dla każdego z nas, dla każdego z nas. Nie bójmy się przychodzić do Pana i prosić Go o każdą rzecz, ale tak jak wczoraj wspomniałem, musi to być z wiarą, żebyśmy w próżnię nie uderzali, bo Bogu nie podoba się człowiek, który przychodzi bez wiary. Nie podoba się, żebyśmy przychodzili z wiarą.
I to jest takie cudowne. I ten Gedeon doświadczył tego. I wiemy tutaj z tego opisu, że był to człowiek słaby, taki bojaźliwy, który się lękał dużo rzeczy. Ale Pan go na, na, e, e, namaścił mocą. Pan dał mu to przekonanie. Poszedł i to był człowiek potem waleczny. Widzimy, jak się potem dalej te losy potoczyły, że gdy nawet wybierał, to Pan ograniczył tych, tych żołnierzy, którzy mieli z nimi iść. Ograniczył do minimum, żeby mu też pokazać, że to ja walczę za was, za Izraela, że to ja mam takie wielkie miłosierdzie w stosunku do was. Moje mi- miłosierdzie jest tak wielkie, że ja was chcę uratować. I to jest też ta cudowna informacja dla nas, że Pan jest naszą tarczą, że On za nas walczy. Nie bójmy się wychodzić do walki, nie bójmy się, naprawdę możemy być najbardziej słabi ze wszystkich ludzi tutaj na tej ziemi, ale gdy Pan jest z nami, zwyciężymy, nie wiadomo nawet z, z jakim mocnym człowiekiem zwyciężymy, gdy Pan jest z nami, gdy Pan jest w naszych sercach. I to jest dla mnie taka wspaniała zachęta właśnie do tego, żeby służyć dla Pana, żeby to słowo, które nam zostawił, te słowo, które nam powiedział, które nas zachęca do tego, żebyśmy pracowali na Jego niwie, żeby to słowo z każdym dniem coraz bardziej było żywe w naszych sercach, a w ten czas będziemy i własne serce, własną duszę ożywiać, ale i ci wszyscy, którzy będą wkoło nas, będą, będą za pośrednictwem nas, będą też ożywać, bo Pan chce działać poprzez nasze ręce. Przecież jakby chciał Pan działać własnymi rękami, to już by dawno było tutaj na tej ziemi, był porządek. Zrobił nawet by kiedyś, Tomek nawet kiedyś takie coś wspominał, że jakby Pan chciał, to by zrobił z ludzi robotów. I byliby mu posłuszni, nie? Ale Pan nam dał wolną wolę i On chce nas używać, nas używać do tej pracy. To jest naprawdę coś pięknego i nie bójmy się być używani przez Pana. Nie bójmy się pracować na Jego niwie. Ale zapłata jest naprawdę wielka, naprawdę jest wielka. A, a każdy, a Pan otwiera y, przed każdym z nas gdzieś jakiś front, gdzieś jakieś, jakieś pole do działania. Każdy z nas, ja widzę tutaj po tych rozmowach, że ka- każdemu Pan zaczyna poprzez te otwieranie tego wzroku duchowego, zaczyna mu pokazywać, gdzie ma te pole, gdzie ma te poletko do pracy na niwie pańskiej. Każdy z nas, każdy z nas, tylko mamy się nie zniechęcić. Nie ma, nie ma wpaść do naszego serca niewiara. Pan, Pan poprzez swoich sług, poprzez apostołów pokazał nam, że to jest piękna droga uświęcenia.
I my mamy dążyć do tego uświęcenia, bo bez uświęcenia nikt oglądać Boga nie będzie. Mamy dążyć do tego uświęcenia i Pan nam zostawił swojego ducha, swoje słowo, po to, żebyśmy się uświęcali każdego dnia. Po to, żebyśmy każdym dniem upodabniali się do Jego Syna. Bo jak czytam w Rzymiach, że, że, że On chce, żebyśmy zostali Jego dziećmi. To wiecie co, że, że, że to jest tak wielka godność. Teraz mi uświadomił, że On jest święty. Co to jest świętość? Jeszcze chce, żebyśmy byli Jego dziećmi. Wiecie, jaka to jest wielka nagroda. Jakie, ja, do, do jakiej wielkiej radości nas Pan chce wpuścić. Ale uświęcajmy się, dążmy do tego uświęcenia. A Pan ma na, a Pan nam tak, tak wiele rzeczy zostawił do tego, żebyśmy do tego uświęcania, do, do tego uświęcania dążyli, dążyli. Przede wszystkim zostawił nam swojego ducha. Naprawdę to jest coś cudownego. Nie jesteśmy sierotami. On nas wspomaga, On nas wspiera. On nam przypomina. Patrzcie, jak nam przypomina o wielu rzeczach, które, które kiedyś naprawdę nie widziałem. A teraz nam przypomina o tych wspaniałych rzeczach. To jest właśnie wspaniałe działanie Ducha Bożego, że przypomina nam o tych wspaniałych obietnicach. Przypomina nam cały czas o niebie najważniejsze, o niebie, o tej nagrodzie. To jest właśnie najważniejsze przypomnienie dla każdego z nas, że przypomina nam o tym, że będziemy razem kiedyś z Nim tam w niebie. To jest najpiękniejsza nagroda dla każdego z nas. I dążmy do tej nagrody. Jak tu jesteśmy? Dążmy z gorliwością, w cierpliwością nosić ten krzyż, który Pan nam dał na nasze barki. Nośmy ten krzyż. Cieszmy się z tego krzyża. Cieszmy się z tego, że nas Pan powołał do tego, do tego żniwa, swojego żniwa, bo to jest pańskie żniwo. To nie jest na, nasze żniwo. Ja teraz dopiero, dopiero Pan mi teraz pokazuje, yy, jak jestem bezwartościowy bez Niego. Jestem bezwartościowy. Ale jeszcze, jeżeli Pan jest we mnie, dopiero jakąś wartość mam. A tak jestem robaczkiem, jestem tak jak Abraham, tak jak, ja, jak, jak się nazywa Gedeon też mówi tu do tego anioła, że jestem prochem ziemi. Cóż, cóż ja przedstawiam przed Tobą jakąś wartość? Nie przedstawiam, Panie, przed Tobą żadnej wartości. Ale w Jezusie Chrystusie już jesteśmy przed Bogiem miłą wodnością. W Jezusie Chrystusie. Także kroczmy w Jezusie Chrystusie i przykładajmy zawsze tą rękę do tego żniwa, do którego On chce, żebyśmy przykładali. Amen.